No, dzień dobry pani Kasiu.
Dzień dobry, pani doktor.
Jak się pani czuje?
Dobrze, dziękuję.
Tak? No to w czym mogę pomóc?
Od czego by tu zacząć?
A ma pani sprzęt do mierzenia ciśnienia?
Nie.
Opaskę medyczną do tętna?
No, nie, nie, nie mam.
Pulsometr? To może chociaż termometr.
Też nie. Mam, mam. Yy, dobrze, to chwileczkę. A, bez baterii.
W takim razie zacznijmy inaczej. Co pani dolega?
Yy, ostatnio czuję się bardzo zmęczona.
Aha, witaminka D jest? D? Witaminka D? D jest? Czy korzysta pani ze słońca albo suplementuje?
S- tak, suplementuję, suplementuję na balkonie, jak Franciszek śpi.
No, super! Zawsze coś, no. Przy tym kraju to jest ciemno jak... Ciemno jest. Po prostu ciemno. Dobrze. Jakieś inne objawy poza zmęczeniem?
Pani doktor, ja się zastanawiałam, czy nie mogłabym dostać y, zwolnienia z pracy na kilka dni.
A co pani dolega?
No właściwie to to zmęczenie.
A pani Kasiu, a wie pani, że zwolnienia są dla chorych, a nie dla zdrowych?
No tak, tak.
A pani mówiła, że dobrze się czuje.
Ja tak kurtuazyjnie mówiłam, pani doktor, ale y, mam też kaszel.
Kaszel? A jaki kaszel?
Tak.
Suchy, mokry, z flegmą, nasilony dzień czy noc, gęstość flegmy, kolor flegmy, napadowy, ciągły, częsty, sporadyczny.
Taki.
Jeszcze raz? Suchy. To niedobrze.
Y, ale taki delikatny, bo y, mam też katar.
A pani Kasiu, czy pani nie dolega lęk?
Lęk? Może, może.
Ja pani mogę wypisać coś lekkiego na uspokojenie. Strach to nie jest żaden wstyd. To jest tylko płotek do przeskoczenia. Wie pani, ja sama tego doświadczyłam. Lęk o rodzinę, lęk o współpracowników, przed współpracownikami. Wie pani, ja codziennie wstaję rano i mierzę sobie temperaturę. A ręce myję, myję nałogowo. Proszę zobaczyć, jakie ręce, no suche jak wióry.
Tak, rozumiem, pani doktor, tylko że to nie o to chodzi.
Pani Kasiu, jeśli będzie pani przestrzegać zaleceń, nic pani nie będzie. Proszę unikać bezpośredniego kontaktu z innymi.
Ale ja nie mam kontaktu.
<laughs> To jak pani nie ma kontaktu?
No bo <laughs> ja nie chodzę do pracy.
Czuje się pani dobrze. Nie chodzi pani do pracy. Pani jest po prostu samotna i nie ma pani z kim porozmawiać.
Co?
Jak te samotne staruszki, które przychodzą do mnie codziennie z inną dolegliwością, tylko po to, żeby usłyszeć, że są zdrowe.
Nie, nie, nie. Ja po prostu jestem zmęczona, wyczerpana jestem. Od dwóch miesięcy izolacja i do tego jeszcze ta praca online.
Ciągle w godzinach przedpołudniowych. My mieszkamy na takim małym osiedlu rodzinnym i o tej godzinie jest takie przeciążenie, że szef mi się ciągle zacina. Ja i tak kiwam głową, że wszystko rozumiem, bo przecież mu nie powiem, że go nie słyszę po raz tysięczny.
Pani Kasiu. Pani Kasiu.
Albo biegam za Krzyśkiem, albo sprzątam za Franciszkiem. Pani doktor, ja potrzebuję L cztery na Mazury.
Pani Kasiu! A! A wie pani, że ja mam prawdziwych pacjentów? Takich chorych ludzi?
Tak.
Ja bym pani doradziła innego specjalistę.
Jakiego?
Psychologa.
I on mógłby mi wypisać to L cztery?
Nie. Raczej nie.
Szkoda.
A i proszę zmienić operatora sieci, to taki gratis zamiast recepty.
E, tak, tak.
Powinno pomóc.
Dziękuję. Pani doktor, i przepraszam.
Nie, niech pani nie przeprasza. Nie pani pierwsza i nie ostatnia. I rączki myję, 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 nałogowo myję. O.